Witam. Zauważyłem, że temat przejściówek USB RS232C, a tym bardziej LPT jest taki nie bardzo znany. Często ludzie wpadają w pułapkę, myśląc, że taka przejściówka załatwi nam wszystko, a okazuje się, że to nie chce w ogóle działać. Zacznę od RS232C. O LPT powiem, o ile będzie zainteresowanie, to temat poruszę, jak nie, to nie ma to większego sensu. Ale jeśli chodzi o 232C, bardzo popularne są układy na PL2303. Nie wiem, jaka jest aktualnie cena, ale ja kupowałem to jeszcze przed pandemią za 5 zł taką przejściówkę. Więc jest tania, ale jest to generalnie badziew. Nowsze wykonania są trochę lepsze, nowsze układy TPL są trochę lepsze, ale tu nie tylko chodzi o układ PL. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Pewnie dlatego, że ten PL jest tani, to i reszta konstrukcji była robiona tanio. RS232C norma zakłada jeden ze stanów, już nie pamiętam, 0 logiczne czy 1, od 3 V do 15, drugi ze stanów od minus 3 do minus 15. Natomiast te przejściówki, w których jest ten PL2303, one bardzo często mają zakres napięć wyjściowych, bo akceptować akceptują te zakresy, ale napięcia wyjściowe są w zakresie 0,5 V. W większości zastosowań to działa, ale nie zawsze. Jak na forach sobie poczytacie, zwłaszcza na elektrozgrozie, jest tam dużo tematu, że nie działa mi ta przejściówka z systemem alarmowym, czy tam z centralą telefoniczną. To jest bardzo częsta sytuacja. Winy oczywiście nie ponosi sam układ PL, tylko reszta elektroniki, która tych poziomów UART-owych nie zamienia nam na wymagane napięcia z zakresu plus minus 3 do plus minus 15, nominalnie plus minus 12, jak pamiętam, tylko od 0 do 5 i dlatego są kłopoty.
Drugi problem UWPL, co prawda teraz nie jest najgorszy, ale był. Nie było możliwości zmiany WID-u, PID-u, tylko to, co tam producent sobie wymyślił. W nowszych układach, jak można przeczytać, ma pamięć niestety OTP, czyli raz możemy tam coś wpisać, możemy tam sobie zmienić naszego WID-a, PID-a na swój, po prostu zmienić deskryptor. Kto trochę się bawił, to wie, o co chodzi. W każdym razie w systemie taka przejściówka może się prezentować, na przykład to jest moja cudowna przejściówka, czy coś takiego. Ale niestety możemy to zrobić raz. Kiedyś wcale. No generalnie ta przejściówka nie tylko od strony tych poziomów napięć, ale nawet gdy jej używać, bo można kupić takie przejściówki USB UART, czyli z poziomami tam 3 czy 5 V, też stwarza problemy, zwłaszcza pod Windowsem. Trzeba instalować sterowniki i nie zawsze ona jest widziana, nie zawsze system ją poprawnie wykrywa. No tu jest wina ewidentna Windowsa, bo pod Linuxem wszystko działa, ale nie zmienia to faktu, że kupowanie takiej przejściówki z tym scalakiem jest po prostu ryzykowne. Powiedziałbym ryzykowne. Co tu jeszcze o niej można powiedzieć? O, tu mamy ten program do modyfikacji tego WID-u, PID-u i deskryptora, niestety jednorazowego. Nie wiem, jak wygląda sprawa tu konfigurowania tych funkcji wyjść, czy to można robić kilka razy, bo niby jest napisane EEPROM, więc wydaje się, że te ustawienia tu można robić kilka razy. Nie miałem okazji spróbować. Jak będziecie chcieli, poprzecie to kawami, subskrypcjami, wsparciem, to zakupię taką nowszą wersję tej przejściówki z tym układem i zobaczę, czy tu można kilka razy zmieniać te ustawienia.
Bo jak mówię, nie miałem okazji próbować. Jeżeli ktoś ma doświadczenie w tym temacie, to proszę napisać. Inni mogą z tego skorzystać. Gruntownie nie testowałem tego układu. Po prostu aktualnie wolę używać układów FTDI, które no, są dużo lepsze. Drugim popularnym układem jest CH340 i cała ta rodzina. Jest ich więcej, są nawet układy hosta. Nie miałem okazji hostów próbować i nigdy nie miałem okazji wypróbować trybów i kwadrat, czy tam innych niż UART, bo takie układy też są. Ten, z tego co tu próbowałem znaleźć, w ogóle nie ma możliwości zmiany WID-u i PID-u, czyli no jak dla mnie to jest po prostu badziew. Nie warto nim się zajmować. No jest bardzo popularny, bo pewnie jest tani. Nie wiem, jaka jest cena w porównaniu do tego układu PL, ale no w tym PL chociaż mogę ten WID-PID raz zmienić, czyli już coś tam jest. Natomiast tu nic takiego nie wyczytałem. Jeśli wiecie jeszcze coś na ten temat, to piszcie w komentarzach. No i przejdziemy do mojego faworyta, ogólnie układów FT230. Tu możemy sobie zmieniać praktycznie do woli WID-PID. Mało tego, w przypadku układów z i kwadratem lub SPI, nie z UART-em, tylko z SPI z i kwadratem, to co już pokazywałem i opisywałem w Zrozumieć Elektronikę, w ETW, w EP, możemy robić to z poziomu mikrokontrolera, więc to jest bardzo wygodne. No i mamy dostęp do całej pamięci EEPROM i obszary niewykorzystane przez ten układ konwertera możemy sobie wykorzystać do swoich celów. Nie jest to zbyt szybka pamięć, bo zapisujemy tylko bajt po bajcie, nie ma buforowania jak w pamięciach EEPROM, że na przykład 8 bajtów od razu zapisujemy, a nawet 64, bo w dużych pamięciach EEPROM jak 24C512, czyli 64-kolejowe, mają bufor na 64 bajty.
No jak się można domyślić, większe pamięci mają jeszcze większy bufor, a małe pamięci mają bufor na 4 bajty, 8 bajtów. No tu niestety nie ma w ogóle bufora i my możemy tylko bajt po bajcie zapisywać. Przy odczycie naturalnie nie ma problemu. Zaleta układu tego RE, w ogóle FT232R, bo L to pewnie rodzaj obudowy, o ile pamiętam, to że nie potrzebuje nic na zewnątrz, czyli nie potrzebuje pamięci, bo był taki pierwszy znany układ FT232BL. On potrzebował zewnętrznej EEPROM, jeśli ten WIT-PIT chcieliśmy zmienić ten deskryptor czy konfigurację, to zewnętrzną pamięć trzeba było podłączyć. Wymagał zewnętrznego kwarcu do działania. W tym układzie wszystko mamy wbudowane w scalaka, więc na zewnątrz nie podłączamy nic. Zdaje się, nawet rezystorów tutaj na USB liniach nie ma. Powinna być tu jakaś przykładowa aplikacja. O, także jak widać, nawet na liniach USB nie ma rezystorów szeregowych, a w układzie BL tu były, nie dość, że tu były rezystory, to tu jeszcze kondensatory do masy. Więc to jest naprawdę, tu nic prawie na zewnątrz nie ma. Jeżeli chcemy mieć, no, zasilamy z systemu naszego, to potrzebujemy tu tego resetu, czyli tutaj dwóch rezystorów. Jeśli natomiast zasilamy z USB, to tej linii reset już teraz nie pamiętam, czy się nie łączy wcale, czy łączy tu do VCC, to trzeba w nocie zobaczyć. Pewnie tu dalej będzie jakiś przykład. No, czyli jak widać, po prostu się nie podłącza resetu. O, tu mamy przykład konwertera, takiego pełnego. I wielką zaletą FT232R, nie tylko, w ogóle układów wszystkich FT232, FTDI, jest to, że od Windowsa zdaje się 7, w XP jeszcze nie było, ale od 7 na pewno już jest w systemie sterownik, czyli nie musimy nic tam instalować, wszystko jest w Windowsie. Natomiast w wypadku tych układów CH i PL musimy je instalować. Musimy instalować drivery, bez tego nie działa. Oczywiście to jest problem Windowsa, bo w Linuxie zero kłopotu. Nie wiem, jak jest z Macintoshem, nie pytajcie, nie mam, nie miałem okazji próbować.
No tu mamy przykład. Układ jest naprawdę bardzo uniwersalny. Tu mamy przykład RSA 485 i sterowanie kierunkiem zajmuje się sam ten układ, tyle że trzeba tę linię tu odpowiednio skonfigurować. Jest do tego stosowny program. Tego układu nie daje się konfigurować z poziomu mikrokontrolera. Gdybyśmy tu mieli mikrokontroler, a nie wyjście 232 czy tam 485, to nie możemy z poziomu mikrokontrolera zmienić tej pamięci tu konfiguracji. Natomiast w I2C, jeżeli tu wyjściem jest I2C lub SPI, to nie ma problemu, możemy go konfigurować. Co jeszcze jest fajne? Jest układ 232H i jego różne odmiany. W nim to jest ciekawe i fajne, że może on pracować w wielu trybach. Może być 232, może być UART, może być I kwadrat SPI. Jest też możliwość, aby mieć dwa UARTy lub cztery. I tu już o szczegóły nie pytajcie. Jeżeli chcecie, to nagram film, bo mam tu przejściówkę, no kamera jest teraz wyłączona, która ma dwa UARTy, dwa pełne UARTy. Ale robiłem kiedyś też taką z czteroma pełnymi UARTami. Nie powiem symbolu układu z pamięci, ale to był, zdaje się, 232 i literki tam decydowały o tym, co tam jest. Tu nawet tryb równoległy, o ile pamiętam, w tym układzie też jest. Tu mamy przykład o dwóch, a nie, to RS422. Wiem, że teraz ten układ jest, powiedzmy, problem z jego zdobyciem, ale jeśli będziecie chcieli więcej na temat tego układu, to z chęcią Wam zrobię film na ten temat. Jeszcze taka wersja minimalistyczna, bo tak, gdy używam tego układu 232R, to potrzeba tu konwertera dla, jeżeli tu ma być 232 pełny, to potrzebny jest konwerter poziomów.
Tak jak tu mam przykład, jakiś konwerter poziomów. Ja stosowałem taki układ MAX 241. Doskonale się sprawdzał, ma tam dodatkowe zabezpieczenia ESD. Tu jest ten, a nie, to jest jakiś inny. W tej nocie jest wiele układów. Trzeba patrzeć. No, to jest taki rozbudowany układ MAX 232. Czy tam 3232. Ten jest zasilany z 5, ma pompy ładunkowe, więc wytwarza nam te napięcia plus minus 8-9 V, więc wszystko jest zgodne z normą i powiem, że ta przejściówka nigdy mnie nie zawiodła. No a to, że ma dwa UARty, no jest dla mnie dość wygodne, bo często trzeba podłączyć więcej jakichś tam urządzeń. Jak robiłem, pokazywałem modemy, jak działa komunikacja pomiędzy modemami, to jedna przejściówka załatwiała mi sprawę, nie musiałem używać dwóch, na stole było więcej miejsca. Ogólnie fajny układ, no niestety jak to Maxim niezbyt tani, a odpowiedników nie znalazłem. Niestety. Szkoda, bo to by oznaczało, że byłby osiągalny dużo tańszy układ. Jeszcze coś, o czym warto powiedzieć, FT230. To jest okrojona wersja FT232R. Okrojona o tyle, że nie ma wszystkich tu wyprowadzonych linii tych. No jest RTS, CTS, ale nie ma DTR, DSR, RI. No jest obcięty, no tak powiedzmy do minimum. Zaleta, że jest tani w stosunku przynajmniej do tych FT232 i bardzo mały. Obudowa jest jakaś tam MSOP, jak pamiętam. Naprawdę układzik malutki. Mieliście okazję go zobaczyć przy okazji miernika panelowego 4,5 cyfry. Pokazywałem tam przejściówkę. No i też tu właśnie zewnętrzne elementy, zdaje się na USB tu jakieś dochodzą. Zaraz spróbuję znaleźć. Tu powinien być jakiś przykład aplikacji. O, no niestety dochodzą tu zewnętrzne rezystory i kondensatory. Podobnie jak FT232RL.
No i tu mamy jeszcze, gdy chcemy zrobić sobie przejściówkę na 232 względnie tanią, a pewną, no bo FTDI są naprawdę, tu jest jakby gwarancja sukcesu, nie będziecie mieli żadnych niespodzianek. Nigdy mnie nie zawiodły i nie słyszałem, żeby ktokolwiek mówił, nawet w czasach XP, kiedy trzeba było instalować sterowniki, nikt nie mówił, że były problemy. A o PL czy tym CH340 słyszałem dużo różnych opinii, że sprawiają problemy. Sam się z tym spotkałem. No i tu nie trzeba dawać tego maxa 241. Wystarczy zwykły max 232 czy tam 3232, zależy jak go tam zasilimy, bo ten max ma dwa wejścia i dwa wyjścia i tu spoko wystarcza, bo mamy TX wyjście, RX wejście i tu RTS to jest wyjście, CTS to jest wejście, czyli na tym malutkim maxie 232 czy tam odpowiedniku ST232 możemy zrobić małą, stosunkowo tanią, ale pewną przejściówkę. Pewną będzie nie tylko jeśli chodzi o system operacyjny, że nie ma niespodzianek, ale także o poziomy napięć, które tu są wymagane. Wszystko jest zgodne z normą 232C, czego nie można powiedzieć o układach, o przejściówkach z tym układem PL. Nie wiem czemu, no, z układem tym CH nie mam przejściówek 232, mam przejściówki na UART, więc nie mogę się wypowiedzieć, czy tam też jest tak, że jak jest ten układ CH, to tam te poziomy, konwertery nie są zgodne z normą i te poziomy mogą sprawiać problemy w wielu sytuacjach. Także o, tu jak widać mamy jeszcze możliwość obsługi 485. Układ też jest konfigurowalny oczywiście, mimo że to jest mały, mały układ, maluszek, to możemy go konfigurować tym programem FTPro, który za darmo można ściągnąć ze strony producenta. I możemy sobie tu, jak widzicie, sterować RSM 485, nie ma problemu. Ma on tutaj te cztery linie dodatkowe, można je wykorzystać, tak jak tu pokazane, do usypiania, zmniejszania poboru prądu. Konwerter się wyłącza wtedy w tym czasie, sterować LEDami, czy tak jak tu sterować kierunkiem tego przepływu, sterowanie przepływem to się nazywa.
No i to tak krótko powiedziałem, jakie ja mam doświadczenia w stosunku do tych układów, no i też trochę co tam inni na forach pisali. Także niekwestionowany lider to jest układ FT232. Ogólnie układy FTDI. No i na pewno jeżeli łączycie z mikrokontrolerem, to polecam raczej układy chyba najlepiej po SPI, po i kwadracie, bo to też są dwie linie, a macie dużo większe możliwości. Dwie linie załatwią Wam wiele rzeczy. Warto zapoznać się z artykułami, zrozumieć elektronikę na ten temat, czy obejrzeć filmy. Kody są dostępne programów do obsługi tych układów zarówno na AVR-a, jak i na STM32. Także można sobie z tego korzystać. Jeśli macie jakieś doświadczenia inne, może znacie jakieś inne układy, to dajcie znać. Najlepiej nagrajcie filmy albo dajcie znać, jakie układy są dobre, jakie sprawiają problemy, jakie nie sprawiają. Jeśli będzie odpowiednie zainteresowanie, to przetestuję inne układy, jak one się zachowują, czy przejściówki, całe przejściówki, czy spełniają normę 232, czy nie spełniają, bo tu, jak mówię, z tym jest bardzo różnie, a przekonujemy się, kiedy podłączymy do jakiegoś urządzenia i ono nie chce nam działać. Na temat LPT też mogę trochę powiedzieć, więc jeśli jesteście zainteresowani, to piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.